Hej, z tej strony Mati. E, niestety nie mam skina z powodów e, prywatnych. E, no, trochę mnie nie było, no ale no, ja nie mogę, nie mogłem z tym zrobić, przykro mi, bardzo przepraszam. E, w tym odcinku chyba pójdziemy kopać e, i troszeczkę poszukać diamentów. O ile nie zginę z głodu. Bardzo bym tego nie chciał. Bo nic nie mam do jedzenia. O, normalnie bym to przewinął, no ale no, to jest małe, nie jakieś sześćset sześćdziesiąt kratek, więc nie będę tego przyspieszał, że będę przewijał w szukaniu surowców albo diamentów. Eee, O, żelazo. Na tym poziomie już możemy szukać diamentów. A więc ja chyba przewinę do, do tego momen-, do tego momentu, aż znajdę diamenty. O, może uda mi się w ten dzień zrobić jakąś farmę. No, miałbym taką nadzieję, by zdobyć jakieś jedzonko. Szkielet. Bo nie był blisko. Strasznie blisko. Dobrze. Trzcina cukrowa. Kret. Taki. Nigdzie nie mogę znaleźć zwierząt, które dałyby mi jedzenie.
Ale śmieszny dźwięk od tych ptaków. Troszeczkę mam za głośno grę. Mm. czterdzieści procent. dwanaście nasionek, piasek mogę sobie zebrać. Myślę, że tak trzydzieści dwa powinno wystarczyć. Nie wiem, trochę ponad. O, szkoda, że żelaza nie wziąłem. Mam nadzieję, że zdążę przed nocą jeszcze wziąć wiaderko wody. Królik może z niego wyleci jakieś jedzonko. Zaraz będę tracić H P. Nic. Chyba. Ryba. Auć. Więcej ryby. O, tutaj jest ten szkielet, ja może go zostawię. Niech se zostanie. No to jest domek. Dobra. Dobra, wiaderko wody jest. Mm. Ech, pomyślałem, że będę dzisiaj kopać, ale chyba będę robić dzisiaj farmę. Ops.
Nie będę ginąć. Jest dobrze. O, mam trzy kości, więc może jeszcze jedno zrobię. Ciekawe, co to jest. Nie wiem. Dzień. Dziwne. Normalne chitin, netherowe chitin i lodowe chitin. Interesujące. Dobra. Mm, Może sobie przytopię. O, dwa wiaderka wody powinno starczyć. A kilofa nie mam. Mm, to może zrobię sobie tę farmę tak na poziomie pięćdziesiątym dziewiątym. Jak jest? Tutaj chyba będę stawiać te skrzynki. Bo na razie nie będzie automatycznej. Gdzie jest? Automatycznej. Chyba, że sobie zrobię ją. Teoretycznie to mogę sobie zrobić automatyczną. Nie wiem, czy starczy mi żelaza. Mm, tutaj. Na trzy kratki. Dirt i tutaj woda. Ale ciemno się zrobiło. Woda chyba się wylewa na siedem kratek. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem.
Jak macie jakieś sugestie, co mógłbym zrobić w następnym odcinku, to napiszcie w komentarzach. Zapewne je przeczytam. O, nie mam niestety więcej piasku. Smutno trochę. Na pewno jest już noc. Zgadza się. O, mógłbym wziąć sobie tego dirta, ale drewna też nie mam dużo. Patyk jeszcze. O, żelazno. Dobra, wszystko jest. Pomyliłem się. Lecę jedną kratkę dalej. To jest pochodnie. O, pomyliłem się. No nic. O, dirtu mam za mało. Ale na jeden chleb wystarczy.
A ten odcinek będzie taki krótszy. Mm. Eee. No, farmę zrobiłem, no nie wiem, co mógłbym zrobić jeszcze w tym odcinku. Chyba yy, na dzisiaj, to znaczy na cały tydzień wystarczy. Jeszcze raz przepraszam, że w zeszłym tygodniu nie było yy, odcinku. Yy, mam nadzieję, że to już będzie regularnie. Yy, żegnam was. Yy, Mati bez skina. Bye bye.